Kręgach nieopodal wiaduktu na ulicy Koszalińskiej w Szczecinku. Pan Lech Chaciński, mieszkaniec Wierzchowa, twierdzi, że widział kosmitów, widział tych, którzy zostawili te ślady w zbożu.
Tak. E, po prostu e, jadąc do pracy przed piątą <clears throat> samochodem do Kronoszpanu, bo pracuję jako kierowca w Kronoszpanie, e, na tym pasie tutaj, za tą czarną linią, stało trzech, no nazwijmy ich kosmitów, nie? Bo U F O to by było trochę prze-, przesadzone, nie? Zauważyłem ich od wysokości tamtego drzewa. Już po prostu miałem ich na wzroku i koncentracji. Tego statku kosmicznego jeszcze nie zauważyłem, dopiero jak dojechałem tutaj, spojrzałem na nich i tak. Było ich trzech, yy, dwóch z tyłu, jeden z przodu. Tak, tak robił ręką tym gestem, żeby mnie zatrzymać, nie? No i ja po pierwszej chwili tak sobie skojarzyłem, że coś się wydarzyło koło Szczecinka, jakiś samolot spadł, czy po prostu, czy jakiś statek kosmiczny nasz, gdzieś amery-, amerykański, czy jakiś, takie było moje odczucie, nie? W pierwszym momencie po prostu tak sobie to skojarzyłem.
Myślał pan, że to ludzie astronauci.
Dokładnie. I że chcą jakieś, żebym pomocy im udzielił, czy ich gdzieś podwiózł, czy coś takiego, nie? No ale zatrzymałem się, silnika nie gasiłem. Jak oni do, ten jeden doszedł tutaj od strony mojej, odkręciłem okno do połowy i chciałem się zapytać, o co chodzi. Ten drugi stanął z drugiej strony, a trzeci stanął z tyłu za samochodem. No i zwątpiłem trochę i się wystraszyłem. Zaraz sobie skojarzyłem, że to nie są kosmonauci, tylko jacyś przybysze, nie? Z kosmosu. I po prostu taka po prostu myśl mnie ogarnęła, żeby uciekać, bo obawiałem się, że może chcą mi coś zrobić, mnie porwać, czy, no nie wiem, nie wiem, nie znałem ich po prostu zamiarów. No ale oni chyba wyczuli, znaczy ten przywódca, bo ja te, te, tego, co ze mną się kontaktował telepatycznie, to go określam jako chyba, no, przywódcę, czy tam, nie wiem, czy, czy szefa właśnie tej całej ekspedycji, nie wiem, ile ich tam było w tym statku kosmicznym, bo tam do środka nie chodziłem z nimi, bo nie miałem czasu, żeby zaglądać, oni mnie nie zapraszali nawet. I po prostu widząc, że ja mam takie zamiary, chyba mnie wyczuli telepatycznie, ten jeden z nich z hełmofonu tu u góry miał taką lampę jak noktowizor, jak nasz noktowizor, przypominający, nie? Ale to nie był noktowizor. Błysnął mi takim kilkukolorowym światłem w oczy. I to mnie po prostu tak zdezorientowało, oszołomiło i tak miałem uczucie, jakbym zaraz miał zemdleć, nie? I się nawet wystraszyłem tego mom- momentu. Ale Po jakichś sekundach słyszę takie, no nie słyszę, tylko coś dociera do, do mojej głowy, nie uszami, tylko tutaj do mózgu, że oni chcą się porozumieć ze mną tele, telepatycznie. I on się mnie zapytuje, czy ja po prostu go rozumiem coś, nie? I słyszę. Ja kiwnąłem głową, że tak. No i od tego momentu żeśmy przeszli już do takiego kontaktu, nie?
No właśnie, o czym rozmawialiście al- albo o czym myśleliście, no bo nie była to rozmowa, tylko kontakt telepatyczny.
Nie była rozmowa, to był kontakt tele, telepatyczny do, dokładnie. No po prostu, żebym wyszedł z samochodu, poprosił on mnie, żebym wyszedł z samochodu, zainteresował się moją odzieżą, moim paskiem od spodni, wziął ten pasek, się py-, pytał, z czego to jest. Ja mówię, że to jest ze skóry zwierzęcej, nie ludzkiej, tylko ze zwierzęcej, buty też, nie? No to, to już im wystarczyło, zainteresowali się moim samochodem, nie? Na co on chodzi w ogóle, czym jest silnik nap-, nap-, napędzany, żeby otworzyć, pok-, pokazać, co tam jest w środku, nie? No to wziąłem maskę, podniosłem do góry, obejrzeli sobie wszyscy trzech w ten czas przyszli, popatrzyli na, na po prostu, co jest pod, pod maską. No i się pytali, na jakie paliwo chodzi ten, ten pojazd, nie? Ten, ten, bo nie wiedzieli, czy to samochód, ja to wiem, że to jest, bo my tak określiliśmy, tylko na co to chodzi, nie? Ja mówię, że na paliwo yy, z ziemi i to jest energia cieplna, nie? Która się sparza i spala i wytwarza się energia cieplna i na zasadzie po prostu ten silnik na tej zasadzie pracuje. No tak po prostu byli tak no zaskoczeni, zdziwieni, nie? I jeszcze na wstępie tej naszej takiej telepatycznej no, kontaktu się ucieszyli, że mogli ze mną nawiązać telepatyczny kontakt, bo do tej pory się nikomu nie udało, tylko ze mną. I byli po prostu ucieszeni, zadowoleni, nie? Tak wyczułem, bo tak jakby uśmiech bym zauważył u tego jednego na...
No właśnie, jak oni wyglądali?
Po prostu ja dokładnie <clears throat> tych twarzy nie mogłem się dopatrzyć, tylko widziałem czarne oczy, a te twarze mieli tych, w tych hełmofonach, proszę pana, tak wgłębione i szybki mieli gdzieś o proporcji takiej, ja wiem, dziesięć na piętnaście, szybkę tu z przodu. Cali, cali byli hermetycznie zamknięci. Z przodu mieli coś takiego jakby komputer i takie światełka schodziły z góry na dół, a z tyłu mieli takie jak nasi nurkowcy mają butle tlenowe, coś takiego, ale to nie, nie wyglądało mi na butle, bo to było tak zabudowane, że to w ogóle nie przypominało butle, tylko jakieś y, siłę napędu, która no gdzieś mojej wysokości, z tymi hełmofami, z hełmofonami, nazywając to, jak nasi kosmici jeżdżą, to moje, moje, no, na mojej wysokości mojej głowy.
A jakiego byli wzrostu? Ale byli przyjaźni, nie obawiał się pan niczego złego z ich strony.
No już później po nawiązaniu tej, tego kontaktu telepatycznego to nie, ale w pierwszej chwili miałem obawę, że chcą mnie porwać, czy coś mi, no coś zabrać, coś jakieś, no nie wiem, coś, no nie wiem, czy mnie, czy, czy samochód, to miałem obawę, bo nie znałem ich zamiarów, nie? Dopiero później po tym błyśnięciu tego światła w oczy i przejściu na, na kontakt telepatyczny, Zorientowałem się, że oni po prostu chcą nawiązać, nie chcą mi krzywdy zrobić, nie chcą nic, tylko po prostu chcą ze mną nawiązać kontakt, zainteresować się mną, odzieżą, samochodem i później na koniec przekazali mi takie trzy, trzy po prostu takie przykazania, no nie, nie wiem jak to określić, takie przesłania, o, że nie mamy niszczyć ziemi, nie mamy niszczyć wody i powietrza, bo grozi nam zagłada lub katastrofa.
Przesłanie.
Takie trzy życzenia i powiedzieli, żebym to przekazał swoim mieszkańcom ziemi. I po prostu pożegnali się ze mną, wszyscy trzech, po, po, pomachali tak ręką, mrugnęli oczami i unieśli się z tamtego pasa gdzieś na wysokości dwóch metrów i przelecieli do tego statku kosmicznego. Tam weszli pod środek tego statku, bo on gdzieś był na wysokości trzech metrów nad ziemią. Od, y, otworzyła się na dole taka klapa, błysnęło światło takie jasno-niebieskie, o średnicy gdzieś, ja wiem, około dwóch metrów i te światło ich wciągnęło do góry, klapa się zamknęła <clears throat> i po prostu ten statek zaczęła otaczać mgła taka. Mgła zaczęła o, o, otaczać ten statek i on mi zaczął po prostu tak jakby ginąć w tej mgle. Ale ja czekałem do, do, do końca po prostu, bo byłem ciekawy już, co się stanie, nie? On się uniósł gdzieś na wysokość yy, do stu metrów, a ta mgła opadła. Opadła na dół, on się wynurzył z tej mgły i pod kątem gdzieś siedemdziesiąt stopni skierował się na południowy wschód, czyli tak czarne Bydgoszcz, w tamtą stronę poleciał. I na tym było koniec. I, a w tym czasie, to gdzieś trwało około piętnaście minut, yy, ten kontakt, nie przejechał żaden samochód. Ja po prostu i się bałem i, i, i chciałem po prostu, żeby ktoś nadjechał, żeby mieć jakiegoś świadka, coś takiego. Nic, proszę pana, tak jakby ten ruch był wstrzymany na ten, na ten czas kontaktu, albo była jakaś osłona wytworzona na mnie i na samochód, że może przejeżdżały samochody, ja ich nie widziałem, żebym nie mógł się z nimi skontaktować. Tego nie zauważyłem, czy była jakaś osłona, jakaś po prostu, że...
Ale widział pan ich statek kosmiczny, jak on wyglądał?
Widziałem, proszę pana, to był taki dysk o szerokości gdzieś pięćdziesiąt metrów, średnica zewnętrzna. Wysokość tego dysku od dolnej części do górnej była gdzieś około dziesięć metrów i od środkowego pierścienia w górę trzy rzędy świateł takich kolorowych, tak jak to nieraz w tych filmach science fiction się widzi. Identycznie takie może, można to...
I rzeczywiście te ślady w zbożu to ślady po tym lądowaniu?
Tak, to nie są żadne hieroglify, tylko to są odciski tego statku kosmicznego, którego ja wczoraj widziałem. Także
Ale pytał się pan ich o inne kontakty, o to, dlaczego są takie ślady? Czy to tylko efekt tego lądowania, techniczny taki efekt?
tak, to by, ja widziałem ten statek, te, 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 te stopy, to były takie ssawki duże. Były takie, nie wiem czy to gumowe, bo ja to z daleka widziałem, ale
Po nich są te mniejsze ślady, mniejsze koła.
tak, to są tutaj dwa, to są takie te pierwsze dwie stopy, tu ta i tamta, i z tyłu to jest taka jakby trzecia podporowa, on na takich trzech stopach stał.
I kształt jego był po prostu dy-, dysku takiego, ale mówię, dysk o, o średnicy gdzieś pięćdziesiąt metrów, tak wzrokowo obliczyłem sobie, nie?
Ale właściwie jest to pierwszy ze znanych mi kontaktów bezpośrednich, bo często są ślady w zbożu, różnie to jest interpretowane, no ale jest pan pierwszym świadkiem, który bezpośrednio kontaktował się z tymi przybyszami z pod...
Tak. Dokładnie. No, dokładnie. I oni mi powiedzieli, że ja jestem dla nich pierwszym mieszkańcem Ziemi, który oni się ze mną mogli telepatycznie skontaktować. Także mnie to zaskoczyło, nie wiem, nawet <clears throat> moja żona się dziwiła, że <clears throat> czemu to się mnie to przytrafiło, nie? Że, że nawet jak wczoraj dzwoniłem, to po co się zatrzymałem, się narażałem na swoje życie nawet, nie? No ale ja sobie nie zdawałem sprawy, że to są, bo nie widziałem tego statku w pierwszej chwili, nie?
A czy oni mówili, z jakiej są planety? Z jakiego...
Yy, tak, ja się na koniec zapytałem, z jakiej są planety, to mi powiedzieli, że z, no, nie z planety, tylko z, nie z układu, tylko jak to się mówi, yy, my jesteśmy z ósmej galaktyki. Ósma galaktyka, a którą my jesteśmy, to ja nie wiem, siódmą czy którą, to nie wiem. To mi po-, powiedzieli. Czyli chcieli dać do zrozumienia, że, że oni są z jakiejś, no, z galaktyki, z ósmej, to mi powiedzieli wyraźnie, i że, ale na jakiej?
Czyli nie są z naszego Układu Słonecznego.
Z naszego absolutnie. Powiedzieli wyraźnie, że z ósmego, z ósmej ga-, galaktyki, a prawdopodobnie z tego, co ja się orientuję, to jest trzynaście czy ileś galaktyk odkrytych, nie? I oni są właśnie powiedzieli wyraźnie, ale nie w tym celu, żebyśmy my do nich lecieli, tylko nie chcieli powiedzieć, że nie są znikąd, tylko że są z ósmej galaktyki. To mi powiedzieli wprost.
I najważniejsze według nich było przesłanie o to, żebyśmy dbali o...
Przesłanie, żebyśmy my wiedzieli, że nie jesteśmy sami w wszechświecie. O, to ja, ja to tak odebrałem.
I żebyśmy dbali o Ziemię.
Dokładnie i o ziemię, o wodę i powietrze. Bo oni, oni lepiej, więcej wiedzą o nas niż my o nich. To trzeba po prostu to wziąć pod uwagę. Nawet sam ten statek kosmiczny, który ja widziałem, to jest technika, który, do której my nie dojdziemy, nie wiem, czy, czy dojdziemy w ogóle. I moim zdaniem to ten statek to się chyba był napędzany na energię zimną, bo jak stał, to nie był w parze. Żadna mgła go nie otaczała. Dopiero jak się uruchomił, wystąpiła taka, taka para, czyli tak jak on by włączył jakąś energię zimną. I na skutek naszego powietrza wystąpiła wokół niego para. Mgła.
I jeszcze jedna ważna kwestia. Nie widział pan ich ciała, nie widział pan ich twarzy, tylko widział pan kombinezony.
Kombinezony, oczy po prostu byli w takich jasno-prezentowych, no tak jak typowo, identycznie jak nasi kosmonauci. Nogi mieli podobne do moich i na nogach mieli takie buty, tak jakby mieli z jakiejś blachy, takie, takie jasno, jasno, no jakby, no nie metalik, no, no, no nie wiem, te buty w każdym razie nie były takie typowe skórzane jak, jak nasze, to nie były. I tu wszystko hermetycznie mieli na, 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 na te kombinezony mieli takie na, jakby na, napompowane i rąk nie widziałem, bo mieli takie rękawice na końcu. Tu mieli rękawy hermetycznie te zamknięte, tu hełmofon połączony z kombinezonem, no i tutaj mieli po prostu, tak jak mówię, te, te niby butle tlenowe, ale to nie były butle tlenowe, tylko yy, Butle, które ich po prostu przeniosły z wiaduktu do tego statku. W powietrzu oni przylecieli. Ale czy oni tutaj przyszli, to ja nie wiem, czy przylecieli ze statku na, tutaj na wiadukt, ja tego nie widziałem, bo jak dojeżdżałem, to oni już po prostu tu stali i zatrzymywali, tak jakby czekali na mnie czy coś, no nie wiem.
Jak pan dochodzi do siebie po tym spotkaniu, po tym kontakcie?
No dzisiaj to już tak, ale wczoraj to sobie nie dowierzałem, bo nawet rano zgłaszałem na policję, to tylko powiedziałem o tych śladach. A nie powiedziałem, że miałem z nimi kontakt, bo yy, nie byłem jeszcze tego tak świadomy, że ja z nimi miałem taki kontakt i się obawiałem, że jak te ślady zginą, ktoś przyjdzie zobaczyć, i, a ja powiem na policji, że miałem kontakt z, ze, z przybyszami z kosmosu, to mnie ktoś może wyśmiać, powie, powiedzieć, że jakieś głupoty mówię, że sobie, wie pan, coś ubzdurałem albo że po jakiejś libacji jestem i, i jakieś przewidzenia mam, ale jak później dzwoniłem o godzinie dziewiątej na policję się dowiedzieć, czy te ślady jeszcze zostały, dopiero po prostu no, podjąłem taką decyzję, żeby ujawnić to, co po prostu ten mój kontakt z tymi przybyszami z kosmosu.
Oh my god, what are these Teslas doing? <gasps> Oh my, oh my god, my phone's making funny, weird noises too. Oh no, they're hacking my system. Oh my, oh my, ah.
Beinahe jede Nacht.
What the heck?
Es sind viele und sie sind groß.
I can see three drones just in this view. There is another one over here and another one.
So we are certainly aware, the president is aware. Uh, so we are uh, closely tracking uh, and the activity.
Sie tauchen aus dem Nichts auf. Mysteriöse, übergroße Drohnen.
This is over my house.
Es ist direkt über meinem Haus. Sie fliegen über Wohngebiete, Militäranlagen und Autobahnen, teilweise stundenlang, manchmal sogar mehrere.
Wenn Olivia Di Mario in diesen Tagen ihr Frühstückscafé verlässt, dann macht sie